Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś opening. Dawno, dawno nie było openingu, więc dziś otworzymy dwadzieścia pięć skrzynek Hydra Case i może trafimy jakąś elegancką kosę, bo przydałaby mi się kosa, bo ostatnio troszeczkę bieduję. Jak wyglądają skiny? A W P podobno była droga, ale czy jest droga? Okaże się, jak ją trafię. Pierwszy skin Aloha. Nie podoba mi się wcale. Otwieramy kolejnego case'a, drugiego, a z niego poleci nie akacz. Nie akacz, metalowe kwiaty, tak? Nie podobają mi się wcale. Otwieramy kolejnego case'a i z niego dostaniemy... Ładna koszulka, nie? To u nas na sklepie możesz kupić. Tym razem dostaniemy faktycznie akacza, pokaż mi go. Jest troszeczkę podobny do tego akacza, którego aktualnie używam, pokażę. Znaczy podobny. Na ten sam style zrobiony, ale oczywiście gorszy. Mój akacz jest zajebisty, ten jest po prostu słaby. Oczywiście jak chcesz jakiegoś skina z tego openingu, zostaw trade link za siedem dni. Jak będzie już można nimi handlować, chętnie ci go podrzucę, bo aktualnie no nie pode mnie skiny są. Co tu mamy? Takie pikselowe czaszki. Nie podoba mi się to. Otwieram kolejną skrzynkę. To już nawet ta M K tutaj widzę, ta niebieska już ładna jest, ale reszta to gówno. Chociaż ten U S P, pokaż mi go z bliska. A to nie, to ładny jest. Lekkie zużycie prosto z fabryki, lekkie zużycie po testach, a to jakie? Zniszczone w chuj. Otwieramy kolejną. Kolejną skrzyneczkę, a z niej... No tak, Szymczok w skórze węża. Co to jest? Hard water? No taki wam powiem szczerze, nie najlepszy. Dlaczego poczekałem z tymi case'ami chwilę i nie, nie otwierałem ich od razu? No, no bo te skiny jaj nie urywają. Ta M K też myślałem, że jest lepsza, zbadajmy ją. Zresztą ona jest trochę porysana, jakie to jest... O Jezus, to jest po ciężkim wpierdolu. Może trafimy jakąś Factory New, zobaczymy jak to wygląda. Na razie to M K bez tłumika jest bardzo ładna i ta awka też mi się podoba z, z reszty skinów. Pokażcie mi to jeszcze raz. Od biedy ten akacz, no ten gil też nie jest najgorszy. A pięć siedem taki przekombinowany. Miejskie ryzyko chyba jest najładniejszym pięć siedemem. E, tak przynajmniej mi się wydaje. Mamy skauta, wreszcie coś innego. Pokażcie mi tego skauta z bliska, bo jestem ciekawy, jak on wygląda. To jest tako...
Ni to gołąb, ni to orzeł, ani nie pantera. Nie podoba mi się. Mi się wcale nie... Tobie może się oczywiście podobać, sam możesz oczywiście też w komentarzu napisać, który skin ci się podoba najbardziej. No i była właśnie ta e, Beautiful M K, jakbym trafił ją w Factory New w StatTraczku, oczywiście siedziałaby u mnie w ekwipunku i z niej bym strzelał. Aktualnie chyba mam Cyrexa. Trochę skinów straciłem, ale to z racji tego, że aktualnie mi się e, nie powodzi tak jak powinno e, i, i sprzedałem je. Bo się pytaliście chyba. Kiedyś jak miałem live'a, to się pytaliście faktycznie. Otwieramy kolejną, a z niej kolejna aloha. Kolejna aloha i, i, i na razie nic nie wskazuje na to, że trafimy coś dobrego. No ale warto próbować, tak? No, mam te dwadzieścia pięć skrzynek, dlaczego mam ich nie otwierać? Yy, kolejny U S P, ale nic nawet nie mamy z licznikiem. Ani jednego skina z licznikiem nie mamy. A to słabe jest, bo chociaż z licznikiem można by to sprzedać drożej. Tam widziałem, że liczniki się jakieś przewijały, ale jednak i tak finalnie trafiamy M K. Może któraś z tych, co trafiłem, bo chyba mam trzy, będzie Factory New. No to jest mniej ośrupana i też jaj nie urywa, no. Po testach, po testach. No słabe te skiny. Dawno nie otwierałem. Powinni coś na zachętę mi dać albo... Albo nóż. Czekaj, no mamy gila. Mamy gila. I ten gil... Kurwa, ale on też chyba nie jest Factory. To jest prosto z fabryki. Co? I z króliczkiem. Jakieś księgsiało, oznaczki są. Te gile nawet Factory, nie one takie jakieś, nie wiem, matowe są takie jakieś jakby, nie wiem, no. No i mamy kolejnego, kolejnego skauta. Co to jest za... Ale tyż obdrapany, no kurwa Gaben, co ty mi za szrot dajesz? I mi to jakiegoś ładnego pojeb. I U S P kolejne, no. No U S P jest fajne, no to jest chyba najładniejszy niebieski skin od wieków. Bo naprawdę jest ładny. A jak wiecie, ja bardzo lubię niebieski. Zielony też. Bo zielony to stuwa, a niebieski to B M W. W M C. Wiecie, bo jeszcze łyka kawy. Aloha. Aloha. Nie podoba mi się. No kurwa, nie podoba mi się. Już dużo nam nie zostało. Ani nawet chyba czerwony nie przeleciało, nie? Raz była ta ładna M K i od tego czasu nothing. Totalny nothing, yy, jeśli chodzi o skrzyneczki. A teraz może coś lepszego. Właśnie, The Walking Dead. Yy, mam nagrane w wersji takiej... Cicho, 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 rękawice!
Ty zobacz. Ty zobacz, ja nie mam rękawic. Po testach, bo po testach, ale rękawice mam, ty. Halo, halo, Szymon, ty masz rękawice. Będę je nosił z dumą. Albo je sprzedam po prostu, kurwa, za parę dni. Bo mogę. A właśnie, też jeszcze nie mówiłem, jakby ktoś słuchał, to w Nadarzynie będziemy. Z Yellowami będę. I na eSport Now będę teraz też. Yy, z Lolami. I z Nitrusiem. Ostatnie dwie, no kurde, powiem wam szczerze. Zwrócić się zwróciło na pewno. Kolejny akacz, to by się przydał na pewno. Mi się to... No, najgorszy nie jest, ale był taki bardziej kolorowy był. No to se zmień. Ja se w rękawicach nie polatam. Trafiłem, to se polatam, kurwa, co? Daj mi jeszcze te A W P. No nie, no dało mi M-kę. No słuchajcie, jak na siedem minut mogę śmiało powiedzieć, że jestem chyba zarobiony. Aż sprawdzę, jak to wygląda na rynku. Wy tego nie widzicie, ale ja widzę. Na rynku to wygląda smacznie. trzysta trzydzieści osiem euro. Kurwa mać! Jak ja to na, na stronie będę sprzedawał zaraz. O, raczej zaraz, za siedem dni. A w tym momencie kłaniam się nisko aż po same kule. A ty, drogi widzu, jeśli chcesz, żebym jeszcze raz je otworzył, zostaw w kurwę łapek w górę. Co tysiąc łapek jedna skrzynka, bo chyba jeszcze raz chcę je otworzyć, bo na razie jestem do przodu. Cześć!